Ja wiem, że Rick i Morty to popularny w Polsce serial, ale kiedy kilkanaście miesięcy temu wychodził pierwszy tom głównej serii Rick and Morty, nie spodziewałem się, że dostaniemy kilkanaście tomów, <laughs> kilka przynajmniej tomów głównej serii, takie one-shoty i teraz jeszcze nową serię Rick i Morty przedstawiają. Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner i dzisiaj wam pokażę, jak wygląda w środku Rick i Morty. Przedstawiają tom pierwszy. Jeśli już zbieracie główną serię Rick i Morty, to nie możecie tutaj liczyć na dużo zaskoczeń. To jest nadal komiks wydany przez Egmont w miękkiej oprawie ze skrzydełkami, czyli mój ukochany format. Tak prezentuje się przód, tak się prezentuje tył. Cena okładkowa tego komiksu to 39,99 i tak jak mówiłem, miałem porównać, jak się prezentuje ten tom do tego tomu. To, co przykuwa od razu moją uwagę, no wiadomo, że jakby świat komiksu zmienił odrobinkę swój branding, że dodał social media swoje, ale pierwszy tom oryginalnej serii miał patronat medialny Comedy Central, stacji, gdzie no leciał serial Rick i Morty, ale no Rick i Morty nie należą do koncernu Viacom CBS, tylko do Warnera. I tak jak <laughs> widzimy tutaj już w tym nowej serii mamy na dole w rogu logo Warner Bros. I wszystkie znaczki copyrightowe. I tak samo Rick i Morty z Netflixa przechodzą na HBO Go u nas, więc Warner powoli skupia te wszystkie rzeczy. O tym więcej na Hype Trainie, ale tutaj przede wszystkim o zawartości tego komiksu. Ten komiks jest zdecydowanie w stylu Ricka i Mortiego i to nie jest tak, że jakby Rick i Morty przedstawiają, że w tej serii, że ta seria tyczy się kogoś innego. Nie, Rick i Morty nadal są bohaterami, może nie głównymi bohaterami zawsze, ale są nadal, pojawiają się w tej serii komiksowej również. Na końcu mamy bio twórców oraz w przygotowaniu tom drugi, premiera drugiego tomu tego Rick i Morty przedstawiają w lipcu, a oryginalnej serii jest też w przygotowaniu tom 12. Dobrze, to wszystko w tym odcinku. Jeśli jeszcze nie macie Ricka i Mortiego żadnego, albo przynajmniej tego, to możecie kupić te komiksy, klikając w link, który się znajduje w opisie pod tym filmem. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Na razie.